Siema widzowie, spotkaliśmy się tutaj, bo zostaliśmy zaproszeni na spotkanie z naszymi fanami. Zorganizowali nam całe w ogóle wyżerka, wszystko.
Tak.
Full exclusive.
Jedzenie, taka wigilia trochę, bo były pierogi, były jedzenie.
Tak.
I wszystko. O, już po prostu wołają nas, nie mogą się doczekać w ogóle.
No, idziemy do nich. Znowu robię.
Ale skróciłem to do samego zorganizowania Meteor, nie?
Właśnie, to są wszyscy nasi fani Bajo Jajo. Największy z nich Mikołaj, on wszystko zorganizował. To jest nasz największy fan, ma super fana na naszym fanpage'u. To jest Krzysztof, on nas nienawidzi, ale zapłacili mu, żeby tu przyszedł. A tamten
Tam, pokaż, pokaż. On.
on nam codziennie wysyła donaty, żebyśmy dalej to kręcili, bo tak mu się to wszystko podoba. I chciałbyś coś powiedzieć, Mikołaj, do kamery?
Tak. Słuchamy. Ważne słowa. Nie wiem.
Dziękujemy i właśnie, co no, jakiś film ze wszystkiego nagramy później. Trzymajcie się.
Siema widzowie, jak widzicie, montuję właśnie odcinek Bajo, ten, który oglądacie, więc chyba się domyślacie, że jest montowany. I po pierwsze razem z Bajem chcemy was przeprosić, bo nie było 2 tygodnie temu odcinka, ale no tam świętowaliśmy imieniny, urodziny, bla bla, wiecie, rozumiecie, wszystko fajnie. Ale wychodzi teraz, tylko jest jeden problem i to jest ta druga sprawa, bo ten po prostu, no ja nie wiem, on jest tak niekompetentny, ja nie wiem, soduwa mu do głowy chyba odbiła. Pacan, bakłażan, banan, bambus, wszystko, no nie nagrał swojego ryja. Nie miał swojej kamerki włączonej czy coś, no nie wiem. I będziemy musieli się męczyć 20 minut z moją mordą po prostu. No, czekajcie. Nie no, ale mówię wam, nie wiem, mi się wydaje, że ta współpraca wisi na włosku, bo wszystko na moich barkach po prostu, nie? Naprawdę.
Super koszulka. Co tam na niej jest, bo wcale nie widzę.
Marvel. Marvel.
Czy założyłeś ją z jakiejś okazji?
Tak. Już niedługo w Radiu Meteor.
Jakiej?
Zapraszamy do odsłuchu. Jeszcze nie wiemy kiedy, ani jak się nazywa, ale będzie jakaś audycja o filmach Marvela i serialach i w ogóle. I ja i Bajo będziemy wspólnie prowadzić. Czasem może jacyś goście.
Tak.
Generalnie ciekawie, śmiesznie.
Wszystko zaspoilerowałeś, mieliśmy nic nie mówić.
Nie no, wiecie, czego się spodziewać, oglądacie Bajo Jajo, to będziecie chcieli też słuchać tego.
Czyli cringe i wstyd.
Dokładnie.
Ale fajne intro mieliśmy generalnie, prawda?
Generalnie jesteście masochistami, jak to oglądacie.
Fajne intro mieliśmy, prawda? Oni wszyscy właśnie teraz oglądają nas. I pewnie jest im smutno. Ej, mówią, ej Bajo, dlaczego ty nie jesteście razem teraz? Dlaczego nie jesteś u Marcela? A ja mówię, a bo nam się nie chciało. Mimo że <laughs> mieszkamy od siebie, <laughs> mimo że mieszkamy na tym samym osiedlu.
To po pierwsze. Wiecie, mamy napięte grafiki, tu nie ma czasu czasami się spotkać i musimy po prostu zdalnie się połączyć.
Nie ma.
A po drugie wybraliśmy taką grę, która jest bardzo kooperacyjna, bo samemu się nie da grać, po prostu trzeba zagrać ze znajomym, czy tam z kimś.
Nie da. No, co tu dużo gadać, no.
I gra się online.
Bo już długo, długo, długo gadamy i nie możemy patrzeć na siebie ekrany, stąd ten wybór, więc obojętnie, w sumie nie wiem, mogę być babą.
Ty jesteś... Kim ty jesteś? Jak widzicie, graliśmy.
Wcale nie przeszliśmy pierwszych dwóch misji.
Tak, bo żeby było ciekawiej, żeby były trudniejsze teraz po prostu.
<laughs> Ta sprzeczność rodzi pewien dysonans poznawczy, ale no dobrze. Co, misja trzecia, czy może pokażemy pierwszą?
Możemy przejść pierwszą na odwrotnie. A potem zagramy trzecią jako, wiesz, jako jakby coś nowego.
Dobra. Trzecią, tak. I lecimy.
Jeżeli kogoś ciekawi historia i jakaś fabuła tego, to ma problem, bo skipuje.
Wasze zwierzęce. Ej! No ale racja, tu jest. O, widzicie, verbal communication. Nie powinniśmy oglądać swoich ekranów.
Waiting for partner, klikaj. No. No i nie widzimy, nie widzimy. No dobra.
Nie widzimy się.
Ja jestem w jakiejś cyberprzestrzeni.
O, a ja jestem w windzie.
O.
Rusz pan to, come on. No Marcel.
No ja nie wiem, co ja mam...
No dalej, no wyślij mnie tam na jakieś piętro.
One eternity later.
A, dobra. Pff, takie coś.
Gratulujemy.
I zrobiłem emergency stop i robię call security.
Powiesz mi, co jest to nie tak?
Donos to jest najwyższa forma odpowiedzialności obywatelskiej.
Czekaj, no dawaj do góry, dawaj, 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 dawaj. O ja, kooperacja, współpraca, talent, kasa.
Nice. Talent kasa.
Talent, kasa. No dołem czy górą?
No leć w prawo. No dołem. No ale w prawo musisz, no.
No zaraz, przecież w prawo samo leci, ja muszę to hamować.
A, no to hamuj, ale delikatniej.
No i widzisz, no.
I teraz ostrzej. Ostro? Nice.
Ale ostro. Ej, a wiesz, że w podsumowaniu roku zostaliśmy okrzyknięci jako najlepszy program tego radia?
No, to jest oczywiste.
Powiedziałem.
Dziękujemy oczywiście panu redaktorowi Krzysztofowi Jackowskiemu za to wyróżnienie.
Dziękujemy.
Należne oczywiście.
Jasny, że tak powiem, inside joke, jasny gwint. Ale materiał.
All right, sheep herder. Good joke, man.
Nie widzisz jakby pod tobą znaczka?
Widzę, widzę.
No, dobra. I na wprost. Idziesz wprost po prostu. Jeszcze, jeszcze. Teraz stój. Troszeczkę coś cofnij, troszeczkę. No, pod tobą.
Okej.
Git. Ale łatwo.
Easy! Słuchaj tego, co ci mam do powiedzenia.
A tam robisz, no.
Blue 192.
No.
A ty jesteś fast.
No, ja nie ty.
O kurde. Słuchaj no. Szczylu zafejdany. Poczekaj, zaraz tu podejdę.
I teraz wiesz, co powinienem zrobić? Teraz powinienem powiedzieć, że no ja czekaj, bo muszę...
Blue 2000, Yellow 3600.
Bo teraz to muszę odebrać telefon, wiesz? No, i zniknąć powinienem na 10 minut.
Co, rozmawiałem z panią doktor,
Mm.
że do Choroszczy masz już jechać. Marcel będzie teraz montował, bo mi się nie chce.
Jeżeli...
Znaczy, bo nie mam czasu.
Wow. A, dobra, to jest takie coś.
Chciałem powiedzieć.
Śmiesznie, okej.
Co ja mam robić? Powiedz mi.
No, ty mi stawiasz te.
Klocka mam ci postawić.
This. Good joke, man.
Masz mi <laughs> postawić klocka.
Ale gdzie to się... Czekaj, ja do tego muszę dojść.
No, dojść do tego, no. Tak, muszę współpracować właśnie z kimś tak.
A, okej. Widzę cię. Dobra.
Fatalny jesteś, naprawdę.
No gdzie mam cię teraz? Ja nie wiem gdzie... Tu?
No, nie widzisz tych pól? Przecież widać tam.
No widzę. Boże, jaki hejter. Nie grajcie z nim nigdy. Pamiętajcie o tym. W tym duecie jest fajny tylko Bajo. Dobra, masz tak. Teraz ci zrobię. Oho.
No poczekaj, bo to wróci teraz. O, zapomniałem, <laughs> że musisz mi postawić najpierw tę klockę.
No co ty żeś zrobił?
No ale, no. Nie, nie, nie.
Nope, nope, nope.
No, czekaj.
No czekam, czekam. W sensie...
A, zrobimy ci tak. Patrz, stań tu.
Czekaj, zaraz, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób. No zaraz zniknie.
No to dobra.
Teraz, oh shit.
Wiesz co?
Ej, ale myślałem, że jestem jakby ciągle na tym białym, a okazało się, że nie.
Tu stań, tu stań.
No, stoję, no.
<laughs> Śmiesznie wygląda ta kropka, jak ucieka.
Zdążyłem.
I to twoje...
Czekaj.
Boże, gra w kropkę.
Teraz, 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 teraz. Nie, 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 nie.
No to gdzie co?
No i teraz. O nie!
No, dawaj.
Prawie spadłem, prawie spadłem. A, bo tutaj jeszcze jest... Dobra, nieważne. Dobra, no. Musisz sprawdzić.
A co mam sprawdzić?
No, gdzie jest to, czego szukamy?
A czego my szukamy?
Oczywiście, że w ostatnim, nie?
O, mam, dobra. Wirus, no, kto by na to wpadł?
Konektuję się z tobą.
Konektuj się ze mną, no.
Konektuję. A, i teraz... Czekaj. Select segment, aha, okej. Hydro. No dobra, no to musisz mi powiedzieć...
A, dobra, dobra.
No.
Dobra, słuchaj. Idź na B1
No.
i musisz zrobić ten ukośny, ale ten taki pod górę, w stronę A2.
No.
Pod tym samym kątem, co ta pierwsza na B1.
Ale gdzie?
No na tym samym, na tym C3.
Na C3. Czekaj, bo...
I na C4 też skośna, ale właśnie w drugą stronę.
O. Czekaj, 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 bo nie mogę... Czekaj! Bo nie mogę... No bo nie mogę najechać na to. O.
Musisz zrobić gałką na skos.
No wiem, no przecież robię. A.
Ej, a ja po prawej widzę, jak ty to zrobiłeś w sumie. No i dawaj.
Tak, no, aha, dopiero teraz ogarnąłeś, że widzisz.
A, ja teraz kapnąłem dopiero. Tak, <laughs> tak. O, przeszli pierwszy poziom, ale jesteśmy cool, wskakuję do ciebie do helikoptera, dawaj.
Jazda, lecimy.
Fajna, fajna szata graficzna jest, podoba mi się.
Zmieniamy może teraz, co? W sensie ja teraz mogę być agentem, a ty
Że co? Dobra, to ja będę chłopem.
jesteś hakerem.
Start. No mówię.
No i pasujesz ty bardziej na hakera, bo wiesz, za komputerem to nie chodzi o wygląd i w ogóle nie, a agent tu musi mieć jednak urok.
Co, bo jestem gruby?
Musi mieć wdzięk, no. Dobrze, czekam. Ale skipnął, a tej misji jeszcze nie widzieliśmy, chciałem zobaczyć, o co chodzi.
Od przyszłego tygodnia. A to co, to ciebie już nie obchodziło to, że widzowie też nie widzieli pierwszej, tak?
No ale widzowie to sobie mogą sami zagrać jak chcą, nie?
Ej, czy ty jesteś w pociągu? No ja wolę jednak wolę być babą.
Tak, jestem w pociągu. Mam odkryć, kto jest Jay Brenning.
Passengers, okej. Okay. Kogo my szukamy?
J. Brenning.
J...
W sensie J.
O, P,
Brenning, nie?
Jakiś Jacobs jest. Ej, czekaj, może można pisać, a nie. Nie widzę go, kurde.
Kolesia pracą jest profesjonalne spanie. Czaisz? Ja tu chodzę, szukam J. Brenninga, a ty masz mi pomóc.
To ty gdzieś... Ja chciałem być babą.
Ty masz mi pomóc go zlokalizować. Czy tam ją.
Ale nie wiem jak.
No to się dowiedz, no szukaj jakichś rzeczy tam. Klikaj w jakieś te swoje ekraniki śmieszne. Ty tam jesteś, wiesz, haker. Ja robię swoją robotę, a ty robisz swoją robotę. Typek lubi Windowsa 9.8 XD.
A ten nasz jest... Śpi profesjonalnie, tak?
Nie, ja nie wiem co on... Ja wiem tylko jak się nazywa. Ty masz mi powiedzieć całą resztę. Bo ja nie widzę ich imion i nazwisk, ja widzę tylko co robią i co lubią i jakie mają aplikacje, więc ty zapewne masz dostęp do tego, wiesz, kim on jest.
A ja mam tylko ich imiona i nazwiska, IP i jakie mają apki zainstalowane.
No to właśnie o to chodzi, tylko musisz znaleźć Jay Brenninga i mi podać ich apki.
No to nie ma takiego tu.
One eternity later.
Mam. Ale to mnie dzban. To jest po prostu, bo na odwrót, bo to jest po nazwiskach.
No myślałem, że to logiczne.
Dobra, słuchaj, on jest w drugim wagonie.
W drugim? No to otwórz mi drugi wagon.
No. Dobra, i... Aha. Już ci mówię.
No, teraz to już wszystko. Dobra, czyli będzie takie coś.
Dwa dobrze i dwa są na złej pozycji.
Jest.
Okej, jest git.
Dobra, zhakowany. Nie wiem, coś pewnie musisz zrobić.
Słuchaj, muszę przeciągnąć ten... Aha, file decryptor to? Okej. Dobra, chyba już wiem. Czekaj.
No, czekam, czekam, nie mam innego wyjścia.
Wysłałem ci adres IP tego typa.
O, dobra. A, muszę pomóc ci jakoś. <laughs> Właśnie machnąłem ręką jakby w tym. A. Czekaj, ja...
Ty chyba masz... Na prawo idź.
Okej.
Okej.
Niżej, no niżej!
<laughs> Przestań, ale ty mnie stresujesz.
No bo gościu leciałeś prosto na ścianę.
O co? Słuchaj, kończymy to nagrywanie. Audycję też chcę znajdź kogoś innego do audycji.
Niżej, no nie...
Nigdy już nie będzie taka top.
Obstałem, że ten typ, co tak śmiesznie tutaj macha rękoma. Co ty odwalasz, typie? Pierwszy raz cokolwiek.
No, czekam. Trzy dobrze, jeden źle.
O. Wow, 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 wow.
Wirus mnie zhakował.
Ja muszę wyłączać.
O nie. To papieżak? To okularak. A ja też muszę wyłączać.
O gościu, tego się nie spodziewałem, nie?
Ej, idzie jakiś koleś do ciebie. Jakiś koleś do ciebie idzie. Ej, a właśnie, muszę mu drzwi zablokować.
Nie mogę.
Nie wejdzie.
Nice.
<laughs> Co robić?
To było smart, smart, very smart.
Wow, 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 it's very nice.
Wszedł do ciebie. Wszedł do ciebie.
No.
No ale zamknąłem mu drzwi.
No.
Spy on the chat between Brennan
No, dupa.
I co, nie zauważył cię?
It's your last chance to get the hit list from the mule before Cypher downloads it.
Czekaj, szybko muszę.
On wychodzi i musimy go powstrzymać. Co?
No jak?
Cztery w złym miejscu.
To teraz musi być.
Cztery dobrze.
Interested in the hit list.
Dobra, insert the transfer to the hit list.
Good job. I just received the hit list you rerouted.
Dobra.
Time to go home.
Przesłaliśmy nasze dane do nas. O, kłócą się.
A się tam wyzywali, no. Ja muszę w ogóle wychylać się, żeby przyszedł. A nie, ja muszę chyba śledzić.
2, 3, 1.
Czekaj, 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 czekaj. Ja mam taką. Ja muszę zobaczyć, dokąd kabel prowadzi, więc chwila.
A czekaj, coś wyłączyłem, obyśmy. I, five, five.
WPO, WPO wyłącz. WPO, WPO.
Dobra. Co jeszcze? No mam.
Tyle na razie.
Okej.
Dobra.
O, cholipcia. Co tam musisz zrobić?
Muszę obrócić jakiś security lock?
Security locks, dobra. To pierwsze ma być ustawione w poziomie,
W poziomie, no.
a drugie musi być tak na skos, jak masz X, to lewa kreska Xa. Tylko tak, nie tak ostro.
No to powinno być poziomo i na skos.
A nie pionowo na przykład?
No pionowo i na skos, tak, pionowo.
Jak ci zaraz strzelę, nie?
A powiedziałem poziomo?
Tak.
Jezu, jak to rozróżnić? No i co żeś narobił?
No bo kliknąłem, bo presja czasu.
No ale... <laughs> Okej. I szósty uaktywnij.
Okej.
No dawaj. To już.
Źle.
Jezus, ja nie wiem, jak to zrobić, stary.
Jesteśmy za głupi na to, mówisz?
To czyli czwarty jeszcze. If there are no red connectors, activate the first blue connector.
Dobra, zrobiłem po prostu tak, jak chciałem i wyszło dobrze.
Okej. Czyli dobrze ci powiedziałem. O, dobrze, okej.
I otwieram Stabilizing Kit.
Compound.
Jest Compound Status Alkaline. Follow instructions precisely.
Dobra. Add <laughs> 4 drops of stabilizer at 1 sec intervals.
A, dobra.
Czyli 4 sekundy.
Okej, i na końcu był niebieski.
Dobra.
Aha, jeszcze drugi czerwony.
Tak.
I na koniec niebieski.
Nie, tak.
I apply. Git. No mam Station ID 3610 i mam Indicator Lights i mam z czterech świateł dwa dolne są zgaszone, a dwa górne są zapalone.
No, dawaj. Szybko! A, szereg świateł, dwa górne zgaszone, a dwa dolne zapalone. Dwa.
Dwa?
No. Fuck.
Dobra.
Yes!
Teraz muszę jakoś, teraz mam jakiś error.
Dobra, szybko, ostatni. Jezu. Instrukcja.
You need an LRR key.
Error number, no musisz mi go podać.
Ale co ci mam podać?
No ten error number.
A, 6933. 6933.
O stary, ja nie wiem, co ty masz namalować, czy co?
Nie wiem, no nie mam takiej opcji nawet, żeby gdzieś tu malować.
Use this LRK.
A nie, mam press to take.
No, zrobiłem unlock. Otwarło ci coś.
Tak, no tylko nie wiem, który klucz. Musisz powiedzieć, który klucz jeszcze.
Dobra, to jest do góry kwadrat.
No wszystkie mają do góry kwadrat.
Idzie w dół. No dobra, i tak idzie w dół, to ma tak na środku taki kwadracik jeden w lewo, taki piksel.
No, ale długi czy taki krótki?
Krótki, jeden piksel. Taki.
Dobra, no. I duży trójkąt na dole czy duży?
Taki kwadrat, równy.
Duży czy mały?
I na dole taka stopa.
Ale mała czy duża?
Właśnie, cholera. W szerokości tego kwadrata, tak na równo można powiedzieć.
Okej.
Boże, nie wiem, co tam widzisz.
Processing, processing.
Co my tu tworzymy?
Dobra, naprawione.
A nie, bo tylko musisz wybrać jeden, tak?
Jeden, no.
Okej, if there is more than one green No.
Dobra, zrobiłem ten zielony, jest git.
Aha, bo to by było, jakby żadne nie pasowało.
Remote controller and train operator activate.
Dobra, no. Break.
Czy ty...
Dobra, sprawdźmy to. Czy się udało?
Musieliśmy chyba w tym samym czasie kliknąć i bez gadania kliknęliśmy w tym samym czasie chyba, co?
Naprawdę? W tym samym czasie trzeba było kliknąć?
Tak, bo zadziałało, a ja po prostu kliknąłem i ty chyba też po prostu <laughs> kliknąłeś.
Ja też, no tak, <laughs> więc co tam? Break nara.
Ha, breaking news, bo czaisz?
O.
Breaking news, bo zrobiliśmy breaking sim ten.
Ale się wkurzy się.
Od początku. Breaking news, bo breaki to są hamulce po angielsku i zahamowaliśmy, wiecie o co chodzi. No.
No.
Było fajnie.
Tak, to chyba koniec. Nie wiem, kiedy się znowu widzimy, bo muszę się otrząsnąć po tym logistycznym wyzwaniu z Marcelem.
Tak. Teraz z Bajem nie będziemy się do siebie odzywać zapewne przez najbliższy tydzień i nie no, 2 tygodnie pewnie.
Albo do piątku.
Nagramy znowu.
Tak.
No.
No dobra, no to by było chyba na tyle w takim razie, nie?
Było miło.
No. Tak.
Zostawiajcie lajki, zostawiajcie komentarze, subskrybujcie, piszcie maile, DM-y, wszystko.
Żółty magiczny guziczek.
No i trzymajcie się tam.
No.
Do zobaczenia za 2 tygodnie.
No.
Peace.
Nara.